Odnawialne źródła energii. Czym są i co należy o nich wiedzieć? Czy spółdzielnie mieszkaniowe mogą z nich korzystać? Jak zdobyć na nie granty z OZE? Na te pytania sumiennie odpowiedział zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej Lazurowa i wykorzystuje nowe technologie w zarządzaniu spółdzielnią. Nasza wizyta w Spółdzielni Mieszkaniowej Lazurowa jest odpowiedzią na liczne zapytania widzów o formę całego przedsięwzięcia w spółdzielni sąsiadującej z naszą, która od lat jest wzorem dla innych pod kątem inwestycyjnym i innowacyjnym. Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej Lazurowa od kilku lat zaczął pracować nad zniwelowaniem rosnących kosztów niezależnych, przede wszystkim dla starszych budynków.
My po prostu robimy to, co do nas należy. Gospodarowanie zasobami mieszkaniowymi musi być w jakiejś dłuższej perspektywie czasowej. Takie patrzenie z roku na rok, no to jest tak naprawdę powolne umieranie spółdzielni. My wybraliśmy taki wariant, żeby patrzeć w przyszłość i robić takie przedsięwzięcia, które w przyszłości mogą nam przynieść wymierne efekty ekonomiczne, ale również jakiś postęp natury technicznej, poprawę warunków użytkowania budynków itd., itd. Obserwując rynek, zauważyliśmy, że notorycznie wzrastają ceny nośników energii, energii elektrycznej, energii cieplnej. Natomiast przepisy Unii Europejskiej idą w tym kierunku, że musimy wszyscy poprawić efektywność energetyczną budynków. No mając to na uwadze, w ubiegłym roku na walnym zgromadzeniu namówiliśmy członków spółdzielni do tego, żeby zechcieli podjąć uchwałę o utworzeniu dwóch funduszy celowych. Fundusz celowy na dokończenie termomodernizacji zasobów ze skorzystaniem z ustawy o wspieraniu przedsięwzięć energetycznych i drugi fundusz celowy na montaż instalacji fotowoltaicznych na budynkach. Uchwała i regulamin zostały przyjęte. W roku bieżącym gromadzimy środki jako udział własny, natomiast jeżeli chodzi o fotowoltaikę, wykonaliśmy pilotażowo jeden budynek, instalację na budynku na rozłogi 2. Energię elektryczną wykorzystujemy do oświetlenia części wspólnych, na zasilenie dźwigów, oświetlenie zewnętrzne oraz zamontowaliśmy pompę ciepła na wstępny podgrzew zimnej wody do celów ciepłej wody użytkowej. Teoretycznie wychodzą nam duże oszczędności. Chcemy to empirycznie sprawdzić po eksploatacji tej instalacji w okresie kwartału, maksymalnie pół roku będziemy wiedzieli, jakie są osiągane efekty i będziemy robili instalacje na pozostałych budynkach. Na połowę zasobów dostaliśmy już zawiadomienie z Banku Gospodarstwa Krajowego o grantach OZE. W związku z tym rokuje to dobrze na przyszłość.
Panie prezesie, jesteście przykładem spółdzielni, która Nie boi się podejmować wyzwań w dzisiejszych czasach. Ci, którzy na Państwa patrzą, a jeszcze mają tę drogę przed sobą, czy powinni dalej się bać, czy powinni, patrząc na Państwa, zaryzykować, przejść procedury i robić swoje, jak Pan to określił? Czy to nie jest za późno dzisiaj?
To znaczy, jeżeli ktoś stoi w miejscu, to się powinien bać o swoją przyszłość. Jeżeli coś robimy, to się nie musimy o tą swoją przyszłość bać aż tak bardzo. Oczywiście mogą nastąpić jakieś niespodziewane zjawiska, kataklizmy, znowu jakieś tam, nie wiem, zawirowania.
Zawirowania.
Natomiast no, my chcemy wychodzić w przyszłość z jakimiś nowymi pomysłami, ale oparte to jest wszystko na jakichś realnych analizach, które robimy sobie z odpowiednim wyprzedzeniem. Ci, co czekają, po prostu zostaną w blokach startowych, nie ruszą do przodu.
My zaczęliśmy to planować i wykonywać w 2022 roku we wrześniu. Związane to jest z tym, że powstanie klasyfikacja energetyczna budynków, podobnie jak sprzętu AGD, czyli od A do G. I nasze budynki, które są wybudowane pod koniec lat 70., znajdą się wszystkie w tych niższych klasach, czyli E, F i G. Ponieważ to będzie związane z tym, że te budynki będą płacić, za kilka lat będą płacić więcej, jeżeli będą zużywały więcej energii, a cena gigadżula za ciepło będzie coraz wyższa. W związku z tym należało coś zrobić, żeby koszty eksploatacji na osiedlu spadły. I spadło też opłaty za centralne ogrzewanie. Opłaty za centralne ogrzewanie nie zależą od spółdzielni, a stanowią 40% czynszu. Więc zaczęliśmy analizować rynek i stwierdziliśmy, że przygotujemy wieloletni plan termomodernizacji i montażu fotowoltaiki z podgrzewem wody we wszystkich budynkach osiedla. Na pewno nie mogliśmy tego wykonać w ciągu jednego roku, dwóch, więc przeliczyliśmy wszystko na wszystkie budynki, termomodernizację, wymianę witryn, klatek schodowych, montaż fotowoltaiki, docieplenie ścian szczytowych, docieplenie stropów piwnic, dosypki na stropodachach. I przeliczyliśmy to wszystko bardzo dokładnie i przygotowaliśmy na walne zgromadzenie plan termomodernizacji, wieloletni plan termomodernizacji i montażu instalacji fotowoltaicznych z rozłożeniem na wiele lat. Plan ten został przyjęty i mogliśmy go realizować.
Kiedy plan został przyjęty na walnym zgromadzeniu w maju ubiegłego roku, w sierpniu, 28 sierpnia 2023 roku mieliśmy już zamontowany licznik do instalacji fotowoltaicznej, która została zamontowana właśnie tu, gdzie się znajdujemy, w budynku na Rozłogi 2. Sama fotowoltaika jest tylko elementem instalacji, bo najważniejsze było, żeby obniżyć po prostu koszty ciepła. Zamontowaliśmy tutaj właśnie pompę ciepła, która podgrzewa wodę z miasta z temperatury około 9 stopni do temperatury 18-20 stopni. Ta różnica stanowi nasz zysk. Po prostu dostawca ciepła Veolia musi podgrzać wodę z wyższej temperatury do tej, która jest potrzebna, i to jest właśnie ten zysk. I myślimy, tak liczyliśmy, że zwróci nam się to gdzieś około 3, 3,5, w 3,5 roku.
Panie kierowniku, powiedział pan, że od tego 20, znaczy w 22 roku państwo do tego pomysłu i do tego problemu tak naprawdę usiedliście. Cały ten proces nie przebiegłby, gdyby nie właściwe poukładanie tych wszystkich klocków. To znaczy też państwo mieliście w tyle głowy też dofinansowanie i ten cały proces. Jak w tym sobie poradziliście?
Zaczęliśmy od przygotowania koncepcji dla całego osiedla. Następnie dla wszystkich budynków wykonaliśmy analizy energetyczne, czy będzie nam się to opłacało, czy spełni to warunki wymagane przez bank do dofinansowania, i stwierdziliśmy, że jednak nam się to będzie opłacało. Następnym etapem było wykonanie audytów energetycznych na budynki, bo to jest dokument wymagany w banku do otrzymania dofinansowania. I następnym etapem jest wykonanie dokumentacji technicznej wykonawczej. Więc to jest proces dosyć długotrwały, bardzo trochę skomplikowany, ale udało nam się go zrealizować. Do tego trzeba podchodzić metodycznie i nie wolno robić nic na szybko. Byliśmy ostatnio z kolegą na dwóch targach Expo w Nadarzynie, właśnie dotyczących fotowoltaiki, i zapoznaliśmy się tam z nowymi technologiami i rozmawialiśmy jeszcze z nowymi firmami. To, co wykonaliśmy tutaj w tym budynku, w następnych już po prostu będzie to troszeczkę inny system. Będzie zastosowany magazyn energii, dlatego że obliczyliśmy, że nam się to będzie bardziej opłacało. Po prostu Fotowoltaika pracuje tylko w dzień, tak? Więc musimy jeszcze mieć zapewnioną energię na oświetlenie klatek schodowych w nocy i na dostarczenie ciepła do pompy właśnie w nocy. Jeszcze taka rzecz, że system zastosowany tutaj fotowoltaiki obejmuje dwa rodzaje, znaczy są dwa systemy fotowoltaiki. Jedna zasilająca klatki schodowe, oświetlenie klatek schodowych, windy i oświetlenie zewnętrzne, i druga większa zasila węzeł właśnie i pompę ciepła. Potrzebujemy jednak te magazyny energii. Po prostu są niezbędne do tego, że jednak w nocy ta instalacja, że tak powiem, nie przynosi zysków, może nie przynosi strat, ale nie przynosi zysków w ten sposób. Tak to wygląda.
Panie kierowniku, chciałam zapytać, bo pewnie tych słów uznania mieliście Państwo dużo podczas walnego, bo tak jak rozmawialiśmy przed nagraniem, duża ilość mieszkańców opowiedziała się za tym, ale z pewnością są też pytania mieszkańców, którzy mają obawę, albo jeżeli to już zostało w tym budynku zainstalowane, o co najczęściej pytają dzisiaj, kiedy już to zaczęło funkcjonować. Jakie pytania, najczęściej obawy mieszkańców jeszcze się pojawiają?
Kiedy obniżymy im rachunki? To jest najważniejsze pytanie. Tylko mieszkańcy muszą wziąć pod uwagę, że ten system nie został stworzony po to, żeby obniżać rachunki, tylko żeby zastopować podwyżki, które nastąpią, ze względu na to, że Veolia będzie nam podwyższała cały czas koszt gigajoula, ale możemy to zmniejszyć lub zastopować po prostu te drastyczne podwyżki. Sytuacja wygląda tak, że od 2022 roku mieliśmy 7 podwyżek wprowadzonych przez Veolię i w tej chwili spółdzielnie mieszkaniowe znajdują się jeszcze pod ochroną tarczy energetycznej, ale będzie to zastosowane tylko do 30 czerwca. Wątpię, żeby to zostało przedłużone ze względu, że to są ogromne koszty, a mogę powiedzieć, że już teraz dostaliśmy informację, o czym Państwo wiedzą, że VAT na żywność zostanie zniesiony. Więc to jest pierwszy etap, że tak powiem, oszczędzania. Jeżeli zostaną przyznane pieniądze z KPO i dostaniemy te pieniądze, zostaną ogromne kwoty przeznaczone na termomodernizację, dofinansowanie właśnie instalacji fotowoltaicznych i to jest szansa, to jest jedyna szansa, żeby te programy realizować. Do tej instalacji w Rozłogi 2 dostaliśmy dofinansowanie z Banku Gospodarki Krajowego do 50% wynosi tyle dofinansowanie.
I czekamy akurat w tej chwili na pieniądze, no więc tak to wygląda. Nam samym byłoby to ciężko zrealizować. Dofinansowania są jedyną szansą dla spółdzielni, żeby coś takiego przeprowadzić.
Panie kierowniku, i na zakończenie chciałam zapytać, korzystając z Państwa bogatego doświadczenia, Państwo już ten proces macie za sobą. Ci, którzy jeszcze o tym nie pomyśleli, z obawą patrzą w przyszłość, to jaką pracę muszą wykonać, tak jak Państwo od 22 roku, żeby do tego procesu móc doprowadzić i go zrealizować. Czy nie jest za późno dla innych spółdzielni mieszkaniowych i co przed nimi? Jakieś dobre rady.
Dobra rada. Trzeba zabrać się za to jak najszybciej i po prostu nie czekać, zacząć to przygotowywać, bo no, po prostu będzie coraz gorzej, że tak powiem. Jeżeli im wcześniej się zacznie, tym efekty przyjdą szybciej i no, później mogą być problemy. No, tylko, że to jest proces, mówię, długofalowy, więc i wieloetapowy. Tu nie ma co czekać, trzeba zaczynać.
Informację o oszczędnościach zarząd spółdzielni Lazurowa poda swoim mieszkańcom już w połowie tego roku. Czy inne spółdzielnie skorzystają z doświadczenia zarządu SM Lazurowa? Czas pokaże. Będziemy się przyglądać wszelkim działaniom i informować Państwa na bieżąco.